Benzema na ustach wszystkich. Ostatnio trafił do bramki trzykrotnie. Co pokaże dzisiaj? Niedługo transmisja. Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Witam Państwa przy mikrofonie Tomasz Smokowski, a wraz ze mną ten mecz skomentuje Jacek Laskowski. Zapraszamy dziś Państwa na mecz ligowy, czyli to, na czym polega piłka. Al-Taun zmierzy się z Al-Ittihad.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że to może być mecz, o którym będzie się potem mówiło.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Zdecydowali się na grę 1-4-3-3 z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się Wrócimy do tego później. Jest akcja?
Ależ znakomicie teraz broni bramkarz! Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
Jedno z pytań, jakie nasuwały się w oczekiwaniu na ten mecz, co nam dzisiaj pokaże Karim Benzema?
W polu karnym stanowi śmiertelne zagrożenie. Zawsze dokładnie wie, jak uderzyć. Ależ akcja, popatrzmy.
Proszę Państwa! Gol! Czy to oznacza rozpoczęcie festiwalu strzeleckiego?
Czas na powtórkę i pozachwycajmy się, Tomku, tym rajdem jeszcze przez chwilę. Ileż tu było odwagi, by ruszyć do przodu, ileż uporu, by nie odpuścić w połowie, ileż energii. Jestem oczarowany.
Tracą teraz piłkę na rzecz rywali. Tak, interweniował nieczysto. Przerwał akcję oczywistym faulem. Mamy rzut wolny. Fabinho. O, i to był książkowy odbiór piłki. Wyszedł sam na sam, uwaga! Strzelił raz i strzela teraz po raz drugi. Wcale nie wygląda, by miał dość. Wyraźnie trafił z formą na ten mecz.
Benzema pokazał tutaj, że nie tylko wykańcza akcję, ale i kreuje. Natomiast trzeba docenić to, jak minął rywala. A Benzema sam na sam jest nie do zatrzymania. Nie kombinował, huknął poza zasięgiem rąk bramkarza. Świetny gol.
Błąd. Tracą piłkę.
Martinez. Fabinho. Lisandro Martinez. Martinez z piłką. A teraz spokojnie, kontrolują tempo meczu. Czas im sprzyja. Kante. Ale gra musi zostać przerwana. Offside. Sędzia stosuje korzyść. Tylko czy to teraz wykorzystają? Ładnie teraz w ofensywie mają kilka możliwości rozegrania. O! Kolejna bramka! Trzeci gol w jego wykonaniu. Proszę Państwa, ma dzisiaj dzień konia.
Zobaczmy, to nie była łatwa piłka, ale udało się obrócić i zręcznie trafić do bramki.
Goal for the visitors, number 9, Karim Benzema.
Wznowienie gry od środka. No cóż, sami Państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik. A to dopiero pierwsza połowa. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Pewna interwencja, łatwy strzał. I Fabinho. Martinez z piłką. Liverpool długo obserwuje swoje cele transferowe. Tym razem było podobnie, ale wreszcie kupili go.
Myślę, że zawodnik tej klasy wniesie do nich powiew świeżości. Ma wszystko, czego im potrzeba. Jakość, ambicje, determinację. To prawdziwy zawodowiec.
Can the owner of the red car registration BGO4DOM please return to your vehicle?
Wejście bez faulu, piłka odzyskana.
Your lights are on.
Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Kosmos! Co tu się dzieje? Znowu gol! A zatem 4 bramki przewagi.
Spójrzmy, wszystko zaczęło się tu od Benzemy, który przed dograniem zostawił za sobą obrońcę. Cóż za spokój, cóż za precyzja. Zamienia tę fantastyczną okazję na bramkę. Takie sytuacje są formalnością tylko pozornie. Trzeba nerwów ze stali, żeby trafić i nie przedobrzyć.
No i świetnie się ustawili. Rywalom trudno się będzie przedrzeć. Znowu rozgrywają. Widzowie czekają na strzał. Postanowił strzelać. Znakomita interwencja! Znakomita! Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Ależ to ładnie zneutralizował. Strata teraz. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie 10 minut. Mamy przechwyt. Poradził sobie z przeciwnikiem. A teraz będzie dobra okazja. Niebywałe! Znowu piłka w siatce. Sięgają jak po swoje. Mają na tym meczu trening strzelecki. Totalna dominacja.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Można to było rozwiązać na kilka sposobów, ale szybka analiza sytuacji pomogła podjąć decyzję. Uderza bardzo mocno i takiej bomby nie dało się po prostu obronić.
Martinez. Przed nami ostatnie 2 minuty regulaminowego czasu. Lisandro Martinez. I oto mamy koniec meczu. Ekipa gości zdobywa dzisiaj 3 punkty.
No, dziś w tym spotkaniu ligowym zespół zaprezentował się naprawdę wyśmienicie. Wygrywają wysoko i w pełni zasłużenie.